Cześć, nazywam się Dominika Matczak, jestem praktykiem biznesu, trenerem biznesu i bardzo aktywnie budującą osobą network marketing. Od marca dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy branża szkoleniowa dostała bardzo mocno po nosie, ja zajęłam się poważnie network marketingiem. Przez dwadzieścia miesięcy budowałam z firmą Nu Skin z ogromnymi sukcesami. Teraz od pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego buduję z firmą Suvr z jeszcze większymi sukcesami, dlatego że po trzech miesiącach i dwóch tygodniach jest nas dwa tysiące czterysta, a osiągamy ogromne sukcesy, ogrom awansów, samochody, a wielkie pieniądze, wszystko jest to naszym udziałem, dlatego że ja umiem to robić. Przez te dwadzieścia dwa lata nauczyłam się bardzo to robić, wykorzystuję swoje kompetencje szkoleniowe i wykorzystuję moją umiejętność uczenia innych. I po co o tym mówię? Mówię o tym dlatego, że teraz przygotowałam kurs jedenastokrokowy, taki, który będzie mógł przeprowadzić się przez najważniejsze obszary budowania skutecznie, skutecznego budowania network marketingu, dlatego że obserwuję bardzo wiele błędów, niewykorzystywanie takich prostych narzędzi i rozwiązań do tego, żeby budować swój wizerunek, żeby budować ten biznes jakościowo, żeby budować go nie na chwilę, ale na lata i przede wszystkim robić to w zgodzie ze sobą, z radością i z, z przełożeniem na pieniądze, bo to przecież robimy po to, żeby osiągać korzyści materialne, żeby pomagać innym zarabiać i żeby samodzielnie zarabiać dzięki temu pieniądze. Te jedenaście kroków, które, które przygotowałam, one będą w formie nagranej, dostaniesz dostęp do Web to Learn, czyli do platformy, gdzie będzie wszystko nagrane i będziesz mogła, będziesz mógł sobie przejść przez jedenaście dni wdrażania się z konkretnymi ćwiczeniami, z konkretnymi zasadami. Natomiast oprócz tego będziesz mieć dostęp do czterech spotkań Q and A-owych, takich, gdzie możesz przegadać to, co ewentualnie Ci nie wychodzi, co jest dla Ciebie nie do końca jasne, i będzie też grupa wsparcia, czyli messenger taki, w którym będzie można wymieniać się też na bieżąco informacjami, gdzie ja też będę bardzo aktywna. I to wszystko dla moich, dla mojego zespołu Feniksów, czyli osób pracujących ze mną w Suvr. Jeżeli to oglądasz, a nie dotarła do Ciebie ta informacja, bo jest nas taki ogrom, to dla Ciebie jest to zupełnie za darmo. Wystarczy, że masz obrót własny na poziomie dwieście złotych. Kto pracuje z nami, to wie, nie dwieście złotych, a dwieście punktów. Kto pracuje z nami, to wie, że dwieście punktów to jest właśnie między dwieście a trzysta złotych, bo punkt jest średnio za złoty dwadzieścia pięć. Natomiast, natomiast wszystkie osoby spoza mojego zespołu również mogą skorzystać z tego kursu i za symboliczną bardzo kwotę sto dziewięćdziesiąt siedem złotych. I to bez względu na to, czy, czy budujesz w innej linii w Suvr, czy budujesz jakiś zupełnie inny network, to pewne zasady są zupełnie uniwersalne, czyli one sprawdzały mi się, jak pracowałam z Nu Skin, one teraz mi się bardzo sprawdzają, więc przy pewnych networkach, przy pewnych biznesach będzie to trudniejsze do realizacji oczywiście, dlatego że jak produkt jest trudniejszy, jak biznes nie daje aż tylu opcji i możliwości akurat co nasz, to, to wiadomo, że to może być trudniejsze, natomiast są to zasady uniwersalne i możesz być spokojna, możesz być spokojny, że zastosujesz je w bardzo praktyczny sposób.
Jak się można zapisać? W opisie tego filmu masz link do Calendly, gdzie są informacje na poziomie formularza, gdzie się zgłaszasz. Tam się zgłaszasz na jeden dowolny termin, to nie ma znaczenia, ale później dostajesz, co tydzień są terminy te webinarowe, do których możesz dołączyć, a nagrania dostaniesz już bezpośrednio dostęp na maila, dane do przelewu, albo a też dostaniesz, albo po prostu w ramach Feniksów, no to jesteś z nami, no to wiesz doskonale, jak, jak to dalej podziałać. Możesz to wykorzystywać też jako nagranie, które chcesz wysłać komuś, komu dobrze życzysz i komu chcesz, żeby ten biznes ruszył. Bo ja obserwuję absolutnie, że na bardzo prosty sposób, eliminując pewne błędy, można zwiększyć jakość budowania biznesu. Można zwiększyć szybkość budowania biznesu. Bo to, co ja widzę, to zazwyczaj przewracają się w tym biznesie te osoby, które, i, które robią bardzo podobne błędy. Ja wiem, jak je wyeliminować i wiem, jakie to są błędy. Więc zapraszam Cię serdecznie. Jak masz jakieś pytania, to pisz do mnie na priv, czy na Instagramie, czy na Facebooku. Obojętne, gdzie tam Ci w duszy zagra. Jak, a jak jesteś już zdecydowana, zdecydowany, to po prostu dołącz. Tak jak jesteś Feniksem, to widzimy się tak często na różnych naszych aktywnościach, że będziesz mieć dostęp do, do bieżących odpowiedzi, informacji jeszcze w zupełnie inny sposób. Do zobaczenia i trzymam kciuki za Ciebie, że zbudujesz ten biznes tak, że da Ci on wolność i swobodę, bo wiemy doskonale, jak dzisiaj praca mobilna daje dodatkowe możliwości. Pozdrawiam.